Zatrzymaj się. Znajdź wygodną pozycję, poczuj, jak twoje ciało staje się ciężkie. Zamknij oczy. Zacznijmy od oddechu, to twoja kotwica.
Weź powolny, głęboki wdech nosem. Raz, dwa, trzy.
Zatrzymaj na chwilę i długi, swobodny wydech ustami, puszczając całe napięcie.
Z każdym wydechem opadasz głębiej. Cichy szmer.
Nic nie musisz, jesteś tutaj tylko dla siebie.
Jeszcze raz głęboki wdech, napełnij brzuch i klatkę piersiową spokojem.
I wydech, powoli do samego końca. Twoje ciało rozluźnia się, ramiona opadają, szczęka się rozluźnia.
Jesteś bezpieczny, bezpieczny. Patrzę tam, gdzie sens i cel. Wyobraź sobie ciepłe światło w centrum twojej klatki piersiowej. Oddychaj spokojnie, oddychaj. Gdy dłonie chwytają wstążki złoty blask, ty otwierasz swoje wnętrze.
Skieruj oddech prosto do serca. Wdech. Twoje serce jaśnieje. Wydech. Światło rozlewa się po całym ciele. Nie chodzi o rzeczy, co miną jak dzień.
Lecz o to, co w duszy rozjaśnia cień. Zatrzymaj się w tym świetle, oddychaj nim. Wdech
I wydech. Poczuj, jak rozpuszcza każdy cień, każdy lęk.
Oddychaj spokojnie, oddychaj.
Teraz, w tej czystej przestrzeni, wypowiedz w myślach swoje życzenie. Możesz życzyć sobie wszystko. Tak, możesz.
Weź głęboki wdech i wypowiedz życzenie. W myślach bądź na głos. Oddychaj spokojnie. Oddychaj.
Życzę sobie, by każdy dar obdarzył mnie pełnią miłości bez miary.
Zanim pójdziesz dalej, weź głęboki, oczyszczający oddech.
Oddychaj spokojnie. Oddychaj.
Przygotuj miejsce na nowe.
Poczuj to życzenie w każdej komórce. Nie jako prośbę, ale jako fakt. To już jest przygotowane dla ciebie. Z radością przyjmuję to, co niesie życie. Przyjmuję pełnię zdrowia, co w ciele mym gra. Wdycham zdrowie, wydycham wdzięczność. Przyjmuję obfitość, którą wszechświat mi da. Oddychaj spokojnie.
To czucie tak słodkie, bezpieczne i ciche.
Oddychaj.
Pozwól sobie oddychać tą obfitością.
Z każdym wdechem przyjmuję, z każdym wydechem ufasz. Jesteś bezpieczna, bezpieczny w tym procesie. Oddychaj. To już jest. Oddychaj.
Najważniejszy krok robisz teraz.
Poczuj jak.
Przyjmujesz siebie, to największa moc.
Oddychaj spokojnie. Oddychaj.
Połóż dłoń na sercu, jeśli chcesz.
Poczuj jego rytm.
Wdech. Do samego serca powiedz sobie jestem.
Wydech.
Przyjmuję.
Poczuj, jak do swego serca zapraszasz dziś siebie. I ciebie zapraszam, byś rozgościł się. Poczuj, jak zapraszasz też innych do swojego serca. Tworzysz teraz święty krąg. Z każdym spokojnym oddechem twoje światło rośnie. Wychodzi poza twoje ciało, dotyka twoich bliskich, dotyka świata. Wchłaniasz i dajesz miłość.
Wdech.
Biorę wydech, daję.
To naturalny przepływ.
Oddychaj spokojnie tym światłem. Oddychaj.
Twoja kreacja została dokonana.
Już zrobione, tak właśnie jest. Jak może być jeszcze lepiej, rozkoszuj się, że jesteś, że wszystko już masz.
Dokonało się.
Wróć uwagą do oddechu.
Poczuj, jak spokojnie płynie powietrze. Wdech i wydech. Wszystko jest na swoim miejscu. Dziękuję za wszystko, co płynie od gwiazd, za miłość, co teraz uzdrawia nas. Z całego serca dziękuję.
Dziękuję za dar.
Dziękuję.
Dziękuję.
Przyjmuję.
Jesteś bezpieczna.
Jesteś bezpieczny.
Jestem.
Dziękuję.
Weź ostatni głęboki wdech. Przeciągnij się delikatnie w myślach.
I kiedy będziesz gotowa, gotowy, otwórz oczy. Witaj w nowej rzeczywistości.